Co się stało z łóżkiem?
Wyrzuciłam je.
Szkoda. To było dobre łóżko. Yennefer,
Nie mam najmniejszej ochoty rozprawiać o łóżkach, w których ty i Geralt... Poprosiłam o przyjście, by ponownie wszystko sobie wyjaśnić. I to ostatecznie.
jak sobie chcesz. Ale zaczynanie tej rozmowy w takim tonie raczej się jej nie przysłuży.
Sama sobie na to zasłużyłaś. Wystarczyło mieć wyłącznie odrobinę przyzwoitości i nie wykorzystywać amnezji Geralta, przy pierwszej sposobności wskakując mu do łóżka.
Jeśli sugerujesz...
Nie ma potrzeby niczego sugerować, bo wszystko jest jasne. Geralt opowiedział mi o tym, co wydarzyło się po naszym ostatnim spotkaniu pod drzewem wisielców. Także o tym, jak rozkochałaś go w sobie, jawnie dając do zrozumienia, że byłaś tą jedyną.
Opowiedziałam Geraltowi o tobie i o Ciri.
Nie rozśmieszaj mnie. Zajęło ci to dość sporo czasu, bo zdążyliście być już wtedy zżytą parką. W dodatku przyjęliście tego całego Alwina. Powiedz mi, Triss, czy aż tak mi zazdrościłaś? Tak bardzo go pragnęłaś, że postanowiłaś być moją kopią. Może jeszcze wyruszyłaś na poszukiwanie dżina, żeby spełnił twoje życzenie.
Nie potrzebowałam żadnych magicznych sztuczek. Geralt pokochał mnie bez tego.
Uważaj na słowa, póki jeszcze mam cierpliwość. Pokochał. To, że zafascynował się twoimi 20 calami i rudym łbem, nie znaczy, że cię pokochał. Niepotrzebnie wyrzucałam to łóżko. Pięknie by teraz wyglądało, lecąc w dół z tobą, jako pasażerką.
Tylko byś spróbowała do cholery. Nie jestem dzieckiem, które możesz ustawiać po kątach. Nie musiałam już patrzeć na ciebie przy nim, gdy go przytulasz i przywłaszczasz.
Nie, to niczego nie rozwiąże. Chciałam ci wyjaśnić jedną, jedyną rzecz. Przeszłość jest już bez znaczenia. Liczy się tylko to, co jest teraz. Geralt jest mój. Mój, tylko i wyłącznie mój. Wydrapię oczy, poobcinam kończyny, wyrwę język każdej, która spojrzy na niego choćby tylko łaskawszym okiem. Nieważne, czy to będzie dziwka portowa z Kerak, czy moja przyjaciółka. Komunikat dotarł?
Dotarł.
No to świetnie. I cieszę się, że mamy to za sobą.
Yennefer, czekaj.
Tak?
Muszę ci coś powiedzieć, ale usiądziemy?
To, co teraz powiem, będzie dla mnie bardzo ważne. I bez względu, czy to, co usłyszysz, spodoba ci się lub nie, proszę, nie przerywaj mi. Chcę to powiedzieć jak najszybciej. Przy innej sposobności mogę nie mieć tyle odwagi.
Proszę, mów.
Zaraz po waszym zniknięciu w Rivii nie mogłam się pozbierać. Sama nie jestem pewna, czy to z powodu Geralta, czy ciebie, ale faktem jest, że następne pół roku praktycznie wegetowałam zamiast żyć. Filipa razem z Lożą obwiniały mnie dodatkowo za zniknięcie Ciri, więc otaczająca mnie aura raczej nie była zbyt przyjemna. Choć szczerze mówiąc, było mi to obojętne. Lecz jak mówią, czas leczy rany, więc wyleczył także i moje. Pogodziłam się z waszą śmiercią. Więc gdy dowiedziałam się o powrocie Geralta, nie dziw się emocjom, które mną targały. Nie było moim zamiarem od razu go uwodzić, lecz gdy zobaczyłam go, wszystko we mnie odżyło. Odrzucałam głos rozsądku, który mówił, że skoro Geralt ocalał, z tobą także powinno być wszystko w porządku. W jego ramionach, gdy sprawiał wrażenie, że jestem dla niego tą jedyną, zapominałam o wszystkim. Wiem, że postąpiłam podle, ale przez emocje nie myślałam racjonalnie. Dopiero gdy Geralt stopniowo odzyskiwał pamięć, widziałam w jego oczach coraz większą niepewność. Wiedział, że coś mu zabrano, że czegoś mu brakuje. Więc kiedy tylko poprosił, opowiedziałam mu jego, waszą historię. Niedługo później nasze drogi się rozeszły, a ja czułam ogromny żal. Nie tylko z powodu Geralta. Gdy dowiedziałam się, że żyjesz, ogarnął mnie przeraźliwy wstyd. Bałam się twojego powrotu, momentu, gdy będę musiała spojrzeć ci w oczy i ponownie stawić czoła twojemu gniewowi. A z doświadczenia wiem, że może być on dość gwałtowny.
I jaki jest morał z tej historii? Jakaś mądrość ludowa? Konkluzja, puenta, przestroga?
Niepotrzebny sarkazm. Wiem, że to, co powiedziałam, mnie nie tłumaczy, ale chciałam cię zapewnić, że żałuję. Bo mimo wszystko żaden facet nie zastąpi mojej przyjaciółki. Wybacz mi, Yennefer.
Nie mam powodów, żeby ci nie wierzyć i nie wybaczyć. Ale to nie oznacza, że zapomnę. Nigdy nie zapomnę. Jednakże nie będzie chyba lepszego momentu, by ci podziękować.
Podziękować? Za co?
Za to, że mimo tej przeszkody między nami, w momencie, gdy my i Ciri byliśmy w potrzebie, pomogłaś nam. Tego także ci nie zapomnę.
Od tego ma się przyjaciół, czyż nie?
W rzeczy samej.